Siema widzowie, siema, siema, witam, witam, ja jestem znowu, dzisiaj odcinek gram, mówimy się, to dzisiaj, to widzowie dzisiaj robicie, widzowie, mówię, będzie odcinek taki fajny, drugą, będą telefony może. Jak mi uda się, to zrobię streamka mi dzisiaj. No i spytam się dzisiaj bijać moje brata tutaj podam tutaj drugi odcinek gram moim bratem, może Mateuszem bratem moim. 5000 subiki proszę. 5000 subiki gram taki super odcinek, jak maluję włosy. No i maluję włosy. Może tak zrobię. Maluję włosy, maluję później włosy. Pół tysiąca, milion zrobię skok. Będę te 5 godzin sam w pokoju. I nie mogę wychodzić z pokoju. Nie mogę wychodzić z pokoju. Będę te 5H. Widzowie, proszę mi łapeczki góry ruszać. 1000 bijemy. I robię taki cynek, który i dupę niszczy. Proszę mi subiki ruszać. Zaraz gram cynek Mateusza, dajcie kanał. Dam kanał. Jak kocham jego. Pozdro Michała Wyski. Pozdro, robię jutro odcinek taki super. Będę te 5 godzin tutaj w pokoju. Tyle powiem. Będę te 5000 robię tutaj, będę te 5 godzin. Papa, widzowie, narka, pozdro, pozdro Michał, pozdro Kamila, pozdro Oskara, pozdro Wikola, pozdro Wocacha, pozdro Migodana, pozdro ludzie, ja lubię ludzie, takie ludzie, szacun. No, papa widzowie, do jutra, będę te 3 godziny robię tutaj w pokoju.